Dzień dobry, nazywam się Maciej Rusiniak, KREDO Twoi Wiarygodni Doradcy. Tworzymy zespół siedmiu ekspertów z dziedziny finansowania osób prywatnych i firm. W naszej pracy kierujemy się takimi wartościami jak wiarygodność, bo jesteśmy niezależni, bezpieczeństwo, bo znamy zasady, profesjonalizm, bo wierzymy w to, co oferujemy, partnerstwo, bo budujemy relacje, dostępność, bo jesteśmy blisko klienta. Naszą misją jest czynienie świata finansów bezpiecznym, zrozumiałym i przyjaznym. Tworząc partnerskie relacje z naszymi klientami, przygotowujemy ich do całego procesu pozyskiwania kredytu. Od wstępnej analizy dokumentów finansowych, analizy sytuacji materialnej, analizy raportów B I K i baz gospodarczych identyfikujemy zagrożenia i mocne strony, tak aby ostateczna analiza dokonana przez bank nie mogła nas zaskoczyć. Ważne w tym wszystkim jest zaufanie, jakim obdarzają nas nasi partnerzy. Nasza wstępna ocena pozwala na dobór właściwych ofert i banków. Istotnym obszarem naszej współpracy z klientami jest możliwość dokonania przez nas audytu posiadanych już kredytów, takich jak kredyty spłacane w ratach, kredyty inwestycyjne, obrotowe czy limity w koncie. Ponad dziesięcioletnie doświadczenie w branży mówi nam, że po takim audycie w siedem na dziesięć przypadków jesteśmy w stanie obniżyć koszty posiadanych rozwiązań o minimum trzydzieści procent. Są to realne, wymierne oszczędności, które przy kwocie kredytu w wysokości pięciuset tysięcy złotych pozostawią w kieszeni przedsiębiorcy w skali roku nawet kilkanaście tysięcy złotych. Jeżeli jesteś w sytuacji, w której potrzebujesz pieniędzy na rozwój swojej firmy, planujesz dokonać inwestycji, potrzebujesz środków na bieżącą działalność bądź posiadasz już kredyty, skontaktuj się z nami i pozwól nam zaoszczędzić dla Ciebie Twój czas i pieniądze. Maciej Rusiniak, KREDO Twoi Wiarygodni Doradcy. Dziękuję.